Bowers and Wilkins, projektując słuchawki P X pięć i P X siedem, skupił się na zaoferowaniu ich użytkownikom maksimum komfortu, wysokiej jakości dźwięku, z której znane są ich produkty, i dodał do nich poszukiwaną przez użytkowników funkcję aktywnego wyciszania hałasu. By jednak w pełni pokazać Wam, na czym polega ich wyjątkowość tych słuchawek, w dzisiejszym odcinku zademonstruję możliwości aplikacji na systemy iOS i Android, która z nimi współpracuje. Po jego obejrzeniu będę miał pewność, że w pełni wykorzystujecie potencjał, którymi dysponują P X pięć oraz P X siedem. Pamiętajcie, by dokonać pierwszej konfiguracji aplikacji, która polega na jej sparowaniu ze słuchawkami przez Bluetooth. Film na ten temat znajdziecie w tym miejscu. Pierwsze, co pokażę Wam się na widoku aplikacji, to grafika przedstawiająca nasz model słuchawek. Po kliknięciu w nią pojawi się menu sterowania pracą sprzętu. Na pierwszy plan wysuwa się oczywiście funkcja Active Noise Cancellation, dostępna w trzech trybach: Low, Auto i High, lub możliwość całkowitego jej wyłączenia. Pod nią znajdziemy opcję Ambient Pass-Through, czyli funkcji wzmacniania dźwięków z otoczenia z suwakiem pozwalającym na dostosowanie jej działania. Z jej pomocą w scenariuszu z życia wziętym możecie na przykład swobodnie z kimś porozmawiać, nie zdejmując słuchawek z uszu. Przesunięcie palcem z prawej strony wyświetlacza inicjuje wyświetlenie listy obecnych, jak i wcześniej podłączonych do niej urządzeń. Idąc dalej, dochodzimy do funkcji, która uważam, że jest prawdziwym wyróżnikiem nowych słuchawek z serii P X. Bowers and Wilkins przygotował tu sześć predefiniowanych relaksacyjnych trybów dźwięku. Znajdziemy tu takie programy dźwięku jak odgłosy lasu, ogniska czy też wodospadu, ale również nie tylko. Są jeszcze odgłosy morza z perspektywy osoby będącej na plaży, dźwięki padającego deszczu czy przepływającego strumyka. Wykorzystując jeden z predefiniowanych trybów, słuchawki P X pięć lub P X siedem mogą posłużyć Wam jako świetne narzędzie do domowego relaksu. Również jeśli potrzebujecie popracować w skupieniu lub oddać się ulubionej lekturze, znajdując się pośród domowego czy biurowego zgiełku. Ostatni ekran aplikacji można określić mianem roboczego. To dlatego, że udostępnia takie opcje jak nazwa słuchawek, którą możemy wyedytować, ustawienie czujnika zbliżeniowego czy podpowiedzi głosowych. Ponadto traficie tam jeszcze na regulację czasu, po którym słuchawki przejdą w tryb uśpienia, sprawdzenie aktualizacji oprogramowania, informacje sprzętowe oraz reset konfiguracji słuchawek do stanu fabrycznego. Polecam Wam, by aktywnie korzystać z aplikacji i dostarczanych za jej pomocą funkcji. Pozwoli to Wam czerpać z używania Waszych P X pięć i P X siedem maksimum przyjemności. I na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was przydatny. Jeśli macie do nas pytania, dane kontaktowe odszukacie w opisie pod filmem. Pamiętajcie również o możliwości zostawiania pytań w komentarzach. Tymczasem nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na naszym kanale, aby nie przegapić kolejnego poradnika. Na mnie już czas. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem.